Zapraszamy na jesienną wycieczkę.
To nie o takich marzyłem, to nie są te. No i taki klimacik mamy dzisiaj, zamglony, zachmurzony, ale by okolica przepiękna, popatrz jaki tu był. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Mariusz.
I Grażyna kolejny dzień wycieczki zaczyna.
W Beskidzie Niskim oczywiście wycieczki. Drugi dzień jesteśmy w Jaśliskim Parku Krajobrazowym, z tyłu za nami.
Jaśliska na straży granic niepodległej.
A w tym miejscu odrobina historii. Znajdujemy się w takim punkcie, gdzie było w latach dwadzieścia osiem trzydzieści dziewięć placówka pierwszej linii Straży Granicznej Wola Wyżna. Byliśmy tutaj w tamtym roku. Pogoda była <laughs> zupełnie odmienna od tej, którą mamy dzisiaj, a jest pochmurno, zimno, ledwo siedem stopni. Jesień się już rozgościła na dobre, wszystko kolorowe, także ładnie. Trzymaliśmy się na takim parkingu. Widać, tłumów nie ma. O czym myśmy to mówili?
Że byliśmy tu i jest pusto na parkingu.
A, pusto na parkingu. Praktycznie nie ma nikogo z turystów. No, pogoda nie zachęca, to raz. Dwa, środek tygodnia. Idziemy na razie szeroką drogą, taką w oddali słychać, jak tu gdzieś wycinają drewno.
Idziemy błotnistą drogą do źródeł Jasiołki. Nie powiedzieliśmy, że wczoraj to po prostu na tym krótkim wypadzie tam w okolicach Iwonicza Zdrój to po prostu te buty nasze i całe ubranie wyglądało, jakbyśmy się kąpali w błocie. Kolejny błotny dzień, jak w Bieszczadach sławetnych. Zawsze błoto było. O, tu mieliśmy skręcić w prawo, według, według planu.
Patrz, jakie bagno.
No. <laughs> Także nawet nie ma mowy, żebyśmy tamtędy szli. Idziemy starym szlakiem, co w tamtym roku. Ta dolina jest niezwykłej urody.
To są pozostałości dawnych wsi.
A i tu będziemy przekraczać Jasiołkę i kierujemy się w stronę góry Wertyszów. No nie jest łatwe przejście przez Jasiołkę.
No, trudne też nie, ale lepiej się nie skąpać. Ach, pewnym krokiem przeszedłeś, niczym komandos.
No to teraz się troszkę zagrzejemy pod tą górkę. No i szliśmy tędy w tamtym roku i tu była fajna trawiasta ścieżka. A teraz rozjeżdżony znowu jest przez ciężki sprzęt.
I dzisiaj też nie myślałem, że będzie takie błoto.
Wiem, bo też chciałeś iść w Altrach.
Niewiarygodne jest to po prostu, jak niszczą w każdą w Polsce ścieżkę, każdy szlak. No rozharatane wszystko dokumentnie. I uwierzcie, rok temu tak nie było. O, zagrzałaś się. Śladami Wielkiej Wojny Moszczaniec Jasiel. No, nie będziemy wracać i czytać wszystkiego tutaj, bo już to przerabialiśmy na lekcji rok temu.
Wojna, pierwsza wojna światowa.
No klimat nie można odmówić. Jest.
Jest mgła.
Mamy mgłę.
Szukam grzybów. Nawet jak nie ma grzybów, to jest fajnie.
No, doszliśmy do granicy państwa.
Dalej mamy błoto.
Po prostu wygląda niemożliwie tu klimatycznie.
No.
Ciemno, mgła, gęsty las.
Jaki mroczny klimat, nawet grzyby są czarne.
Idziemy tutaj kawałek wzdłuż granicy do takiego miejsca, gdzie jest jakieś hmm, bagna. Jest jakiś tutaj też cmentarz chyba.
Haburskie Rašelinisko.
Przyrodna rezerwacja. No to właśnie tu jest jakiś taki ten rezerwat. Ciekawe to jest, nie? No normalnie wygląda jak wrzosowisko.
No. No.
To jeszcze tylko kawałek do tego cmentarza. Tutaj jakiś ma być z pierwszej wojny światowej.
Fajny klimat. Ups.
Mnie to interesuje. Cintorin, Swetowa wojna. No to właśnie tu jest gdzieś jakiś...
Pierwsza.
O, proszę, on jest bardzo ciekawy, zobacz. Z takimi nagrobkami, które są w kształcie liści klonu. Nie do końca.
Nie.
Ale mgła teraz zelżała niż jak dziesięć minut temu, jak przechodziliśmy w tamtą stronę.
Wertyszów siedemset czterdzieści dwa metry.
Kapurka do Beskida. Jakoś inaczej to wyglądało w tamtym roku.
No trochę inaczej, co roku inaczej. Ale drzwi do Beskidów dalej są.
Nie będą takie widoki jak rok temu z tego miejsca.
No bo jest mgła.
No to troszkę żeśmy się ogarnęli na tym polu namiotowym, bo była woda. Powoli wracamy na nasz parking. Słychać tą Jasiołkę tu po prawej stronie, jak płynie. Wiatr się zerwał, znowu zimno.
Ścieżka łącznikowa tropem wilka.
Aha.
No, w tamtym roku tam udaliśmy się, także dzisiaj już tam nie idziemy, bo i tak widoków stamtąd nie będzie ładnych. To dzisiaj będzie już chyba wszystko, mimo nie najlepszej aury, ale nie była najgorsza, bo w sumie nie padało. Było klimatycznie, mglisto, kolorowo.
I błoto, błoto, błoto.
No ale nic, to nie jest istotne. Fajnie byłoby pusto, nikogo w okolicy nie było. Dwie osoby spotkaliśmy.
Ale temperatura koło dziesięciu stopni, więc dlatego tak pusto.
No widoków nie było takich dzisiaj ładnych, wszystko zamglone za chmurami. Ale trzeba przyznać, że dolina jest ładna. A jutro gdzie będziemy? No też w Beskidzie Niskim, ale niech to będzie na razie niespodzianka, w którym jeszcze nie byliśmy, więc zapraszam na jutro, a tymczasem hej!
Ale w innym miejscu, o innej porze.